Cześć wam wszystkim, witam was bardzo serdecznie, ja jestem BUVER, kontynuujemy naszą przygodę ze Stalkerem Czyste Niebo. Ostatnio mieliśmy się udać do pewnego miejsca.
Najemniku, pomóż. Mutanty, dzięki za przyjście z pomocą. Pokażmy im, kto tu rządzi. Wszystkim. To była niezła obrona.
Myślałem, że goście sobie już poradzili z nimi, bo tak znikło mi z radaru. Ja zapisałem grę, ale później miałem przerwę chwilę.
Kolejny atak odparty.
No dobra. Tu jest... A nie, trzeba nam tego.
O co chodzi, Stalker?
Co z tobą? Siedzimy sobie spokojnie, pilnujemy obozy, a dookoła nas krąży masa wrogów, więc wciąż zjeżdżaj z pytaniami. Powiadają, że emisja objęła wiele miejsc, nie tylko bagna. Tereny zamieszkałe dotąd przez stalkerów zmieniły się w labirynty pełne anomalii. Ale miejsca, do których wcześniej nie było dostępu, teraz stoją otworem, aby je łupić. To nasza praca, emisja...
Gdzie się chowacie, gnojki?
Dobra, chyba nie pogadam z nim. Wiecie co? Plan jest taki, że musimy coś zdobyć, tylko nie wiem do końca co. Kurde, tu są mutanty, więc musimy im chyba pomóc.
Przyczaić się i czekać.
Ja myślałem, że oni mówią o jakichś najemnikach, kurde, a tu są, kurde, tylko mutanty. Znaczy dziki. Albo jakoś tak.
Bądźcie ostrożni. Miłego powitania.
Co, jeszcze coś? Ktoś chce pogadać? Czego wy się boicie?
Nie ruszać się stąd. Powinno być czysto.
Dobra, chcę z kimś pogadać.
Czego potrzebujesz?
Ten zdech. Nie wiem, kto to jest, chwila czarodziej. No i co ja mam z tobą zrobić, gościu? Widzę, że nie wiem. Dobra, gdzie jest ta żwirownia, bo też nie wiem. Tutaj idzie kolejna chyba. Kolejne mutanty idą. Prawdopodobnie musimy na nie poczekać jeszcze. A żwirownia, proszę państwa, to jest stacja pomp. No dobra, stacja pomp. A gdzie jest, proszę państwa, żwirownia, bo nie wiem.
Gdzie się chowacie, gnojki?
Ja muszę to wszystko poogarniać powoli, ale na razie jeszcze poczekam, pomożemy im.
Gdzie się chowacie, gnojki? Dzięki za pomoc. Wpadnij kiedyś do bazy, odpłacimy ci za to, obiecuję. Gdzie się chowacie, gnojki?
No okej, dobra. Czyli rozumiem, że żwirownia jest tutaj. A my musimy zdobyć stację pomp.
Bądźcie ostrożni.
Więc lecę powoli na stację pomp.
Ledwo ich odparliśmy. Znowu się zaczyna.
A ja myślę, że nie odparliśmy ich ledwie, tylko gdyby nie ja, to w ogóle byście ich nie odparli. Nie, żartuję, no aż taki kurde. Ja nie jestem. Tutaj będą schody. Bo tu się zacznie ostra jazda, proszę państwa. Idziemy na walkę z chłopami, którzy zajęli naszą stację pomp. No i jak się tam dostać, to ja nie wiem. Oczywiście ja tutaj biorę kałasznika.
Dobra, rozwalimy ich w ten sposób. Pistolecik. Pierwszy chcę tak. No, rozstać tą beczkę pieprzoną. Czy nie dasz rady, gościu? Jak nie dasz rady, to jesteś słaby. O, to mi chodziło.
Będziemy walczyć na otwartym terenie.
Tak. Jeżeli nie mam amunicji, to na pewno będziemy walczyć na otwartym terenie. Jestem kurna przeciulem.
Получил? Бей их!
Nie no, ja muszę mieć pistolet, bo kurna pistolet jest celniejszy niestety. Spróbujemy nie zginąć. Dobra, coś eksplodowało i nie wiem co. Skurczybyki, jak oni napieprzają. To nie są przelewki, to co było w cieniu Czarnobyla. Pompa hałasuje. Dobra, chciałem sprawdzić, czy to eksploduje. Tam są. Dobra, padł. Jeszcze jeden jest. Ich jest więcej, ale dobra. Jak spierdyka. Ale jesteś tchórzem, dziadzie.
Дай ему прикурить, я обойду! Bądźcie ostrożni.
Dobra, chyba ich pozałatwiali. Strasznie tu głośno. To co ja mogę wziąć? Strzelby od ciebie nie będę brał. Posprawdźmy te ciała. Amunicję pozbieram, bo w sumie potrzebne mi albo niepotrzebne.
Najemniku, włączymy się do akcji na twój rozkaz. Chłopaki, słuchajcie. Nie zginęliście wszyscy, co?
Nie, nie, nie. Żyjemy.
No już, odezwijcie się.
Już idziemy pomóc kolejną, odbić kolejny teren.
Nasi bracia wpadli w gówno. Zawleczcie tu tyłki i sprawdźcie.
Tylko sprawdźmy sobie jeszcze to miejsce, czy tu nic nie ma.
Nie ma sprawy, bierzemy się za to.
Nie ma, dobra.
Spodziewamy się ataku.
Dobra, chciałbym z kimś porozmawiać, mogę? A, jeszcze wejdźmy sobie tutaj, bo nie wiem, czy tutaj nie było czegoś ciekawego. Da się wyłączyć tą pompę, czy się nie da? Tu jest schowek. I tutaj mamy fajną amunicję do tych, kurde, Do tej strzelby. Do pistoletu zresztą też. Ale wydawało mi się, że tu coś było jeszcze. O ile dobrze pamiętam, to jest kibel, to kibla nie chcemy. O, jest Viper. O, apteczka. I tutaj powinna być amunicja. Bandaże, okej. Chyba tyle. Dobra. Oni tu jeszcze atakują nas? Idą. Jeszcze nas atakują. Pany, pany, ale to trzeba kurde ostrą amunicję, nie jakieś kurde biedne pistolety. A te fajnie te pociski lecą w dół. Fajne efekty są. Dobra. O ty kurduplu.
Dzięki za pomoc. Wpadnij do bazy, jak będziesz miał chwilę. Odwdzięczymy się.
Dobra. Wpadnę na pewno.
Miejcie się
Ja tam lubię dostawać nagrody, to z przyjemnością.
To była niezła obrona.
Dobra, czy mogę z kimś tu porozmawiać w takim razie? Czy ktoś mi da jakieś wsparcie albo coś tego typu? Jakieś informacje, ciekawostki? Nic mi nie poradzisz. Dobra, dobra panowie i panie. Wychodzimy z tego miejsca. Ja się z wami żegnam, do widzenia, pomogłem wam. Nie ma za co. Idziemy do starego kościoła, teraz mamy kolejne zadanie. Stary kościół, proszę państwa, jest tam. To jest trochę daleko. Oczywiście ci goście, którzy idą za mną, prawdopodobnie są ze mną. I będą ze mną łazić i będziemy razem odpierać te ataki. Tak mi się coś wydaje. Tyle, że goście są strasznie mozolni. Idą za wolno, więc będę prawdopodobnie musiał sobie jakoś sam radzić. Trochę na tych bagnach tutaj posiedzimy. Mi się wydaje, zanim wyjdziemy w ogóle z tego rejonu. Mega podobna do... Ta lokacja jest do Zewu Prypeci. Powiedziałbym, że praktycznie ta sama. Tylko że nie ma takich rzeczy jak barka czy coś takiego. Dobra. Spalone gospodarstwo. Musimy iść tu. W prawo bardziej. W prawo. Bravo 6, come with me. To jest moja drużyna. SAS. Ale powiem wam szczerze, to mi się podoba w tym Stalkerze, że kurde, możemy robić sobie co chcemy. Nie jest tak jak, kurde, przykładowo właśnie w Call of Duty. Musisz iść tu, tu, bo inaczej, kurde, będziesz debilem. O, wygląda jak monolit. Żartuję. To jest frakcja. Ale jaka to jest frakcja, bo nie wiem. Czyste niebo. Dobrze. Tu są jeszcze kilku tu jest, ale dobra. Nie będę ich wszystkich sprawdzał. O kurna, tego coś wciągło.
Biwak. O kurde, tu jest coś. Dobra, chodźmy do naszych.
Szybko, mordują nas tu.
Musimy się wrócić, bo jednak zostaliśmy zaatakowani przez kogoś innego. Albo przez coś innego. Gdzie? Kto was atakuje?
Dzięki za przyjście z pomocą. Pokażmy im, kto tu rządzi.
O kurde. Dobra, tego się nie spodziewałem trochę. Oczywiście gościu musi we mnie mierzyć. Mam granata? Nie mam. O matko, zginę zaraz. O skurwesyn. Ej, ja, proszę panowie. Zginę zaraz. Nie mogę tak się wychylać. Powiem wam, to jest straszna różnica między...
Dzięki najemniku pomogłeś nam wygrać.
Doskonale, panowie.
Wzmocniliśmy swoją bazę na bagno.
Nagroda będzie czekała na ciebie w bazie.
Na ciebie wyskopać dupska renegatom. Naszym kolejnym celem jest ich główna baza. Ledwo ich odparliśmy.
A tu się zaczynają schody, panie i panowie, bo ten stalker jest dużo trudniejszy. Jest tutaj spalone gospodarstwo, gdzie niby mamy atakować, ale patrząc na to, jak ja wyglądam, że nie mam żadnego ubezpieczenia w postaci apteczki, ani bandaża, no to kurde, mamy trochę problem. Gościu,
Zamieniam się w słuch.
mógłbyś mi jakoś pomóc? Dobra, nie no, możemy...
Czego chcesz, stalkerze?
A ty? Nie mógłbyś mnie zaprowadzić do bazy czystego nieba, chciałbym coś kupić.
Czego chcesz?
A tu idą kolejni znawcy, kurna piorunów. Chyba że to jakieś dziki tylko, ale oby nie. No dobra. Wcześniej musimy iść do tego spalonego gospodarstwa. Ale mi się to nie podoba, mamy mało życia strasznie, więc staram się jakoś to tam nie zginąć specjalnie. No i zanim ja tam dojdę, ja muszę iść tu, pany. Po pocie. Nie ma szans. No gdzie ja sobie poradzę sam? Gościu już do mnie... A nie, on do mnie nie strzela. Skurwesyn.
Nie. Nie, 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 nie. Pierwszy raz chyba zginąłem w Stalkerze i to w taki sposób, że się nie dało, kurde, inaczej tego zrobić. Wiecie co? No, gdyby nie ten, że gościu mnie z pleców zaatakował. Dobra, ten zginął, więc może będzie miał jakąś apteczkę. Dupę będzie miał, nie apteczkę, kurde. Tam jest kolejny dziadek. Padł. Fajnie, żeby to było jeszcze takie proste wszystko to. Nie, ja się tam nie zbliżam. A czy jak zjemy coś, to nam się poprawi? Nie poprawi nam się. Dobra. Panie i panowie, ja no tak nie zrobię. Ja nie mogę iść w ten sposób do nas. Ja muszę się wrócić do bazy czystego nieba pierwsze. Czyli musimy się udać tu gdzieś. I odebrać kasę i się uzbroić trochę, bo po prostu ja jestem za słaby, że tak powiem. Kurna, tam coś jest, no ale muszę tam iść. Muszę iść tą drogą niestety. Więc postaram się szybko pobiec. Problem jest taki, że kurde krwawimy i nie możemy za szybko biegać. I ja nie wiem, czy ja nie umrę. Po prostu. Panocie! Bo umieram. Panocie! Muzyki! Jak umrę z głodu, chociaż tak nie powinno być. Ja pierdolę, to jest po prostu chore. No to jest chore, nie powiem. Bo... Nie, ja nie mogę, ja muszę się cofnąć. Ja się cofam. Chłopie, weź poratuj apteczką, bo ja umrę. Nie wiem, zjedz coś, kurna, ale to i tak ci nic nie da. Tu jesteś jakiś. No to są ci jacyś dziady. No ja niestety, ale ja mam walkę z życiem, kurde. Jak mi żaden nie pomoże z jakimś żarciem albo z czymś, jakąś głupią apteczką, to ja zginę. Ja pierdolę. Jakbym wiedział, to bym się uzbroił bardziej. Najgorsze jest to, że Chodząc w taki sposób, ja sobie nie pomogę. Zapiszmy grę tak na szybko. Daj. Ja pierdolę, co za tępe dzidy. Jeszcze raz. No nie da się nic innego zrobić.
Zamieniam się w słuch.
A ty?
Czego potrzebujesz?
Ja muszę jeść.
Nie wytrzymamy już długo.
I must jeść. Give me someone. Bandaże.
Szybko, mordują nas tu.
Panie, panowie, udało mi się przeżyć tą misję. Powiem wam szczerze, że w życiu... Ty, chodź tu.
Niech cię szlag trafi. Gdzie jesteś?
No tu jestem, gościu. Niestety ja się muszę dostać do czystego nieba, taki jest plan.
Szybko, mordują nas tu.
I choćbym się zesrał, ja nikomu nie mogę pomóc w tym momencie. Naprawdę przepraszam was wszystkich za to. Nie spodziewałem się. Dobra, czekamy chwilę, odpoczniemy. Idziemy do podróżnika osady rybackiej, bo nie mamy wyjścia za bardzo.
Niech cię szlag trafi. Gdzie jesteś?
Później sobie wszystkim poradzimy. No i tam się kupujemy sprzęcior, bo trochę za bardzo byłem
Szybko, mordują nas tu.
nieprzygotowany, powiem szczerze, na takie rzeczy. Co jest tutaj? Nie ma nic. Świetnie. Wszystko zajebiście, że tak powiem. Nie no, po prostu mówiąc szczerze, naprawdę nie spodziewałem się tego, że przepaść między poziomami trudności, między innymi na poziomie właśnie weteran, takim jak jest tutaj, a przepaść na tym jak jest przykładowo w Stalkerze Cień Czarnobyla, no to jest, powiem wam szczerze, nie do opisania, więc chodźmy na razie do przewodnika, chodźmy do bazy,
Czego?
chodźmy do bagna, tak. Nawet się nie zastanawiam nad tym, bo Naprawdę to była walka o przetrwanie z tym życiem. Ja nie chciałem cofać się za bardzo z tą grą do tyłu, więc chodźmy do barmana. Albo do tego dziada, co mi tutaj wydaje broń. Siema.
Interesuje cię handel?
Masz coś dla mnie? Otrzymaliśmy, patrzcie. Dużo rzeczy. Ale i tak jest mało.
Bezpiecznej podróży.
Patrzcie, jak mało rzeczy mogę kupić. Granaty. O Jezu, jakie drogie rzeczy, ale dobra, kupmy. Czy jest jeszcze ktoś, kto może mnie, że tak powiem, wspomóc? Lebiediew, gdzieś ty jest? Suko. Oddawaj mi moje rzeczy. Możesz mi dać jakiś ekwipunek?
Gadaj, koleś.
Nic nie możesz mi dać, jesteś tępym dziadem. Doktorek. Siema.
Tak, oby moje odpowiedzi. Dobrze cię widzieć, młodzieńcze. Wyglądasz zdecydowanie lepiej. Ludziom, jeśli będę potrzebny, wiesz, gdzie mnie znaleźć.
Ta, oczywiście. No i ludziska, to by było na tyle, bo ten odcinek trwa znów bardzo długo.
Co nowego? Wpadaj pogadać, kiedy tylko chcesz.
Oczywiście żarcie jest bardzo potrzebne, więc ja to żarcie kupuję. Myślałem, że jest mniej potrzebne. No i tyle, no. Musimy w takim razie iść do przewodnika. Grę zapisuję. Dzięki za obejrzenie ogólnie.
Czego chcesz, stalkerze?
W przyszłym odcinku bierzemy się za kolejną rzecz. Jaką w sumie jest, nie wiem, jaka... Musimy odbić te wszystkie rzeczy, bo naprawdę dużo misji mamy do zrobienia. Ja przejdę przez te wszystkie misje. Chciałem im pomóc, ale po prostu nie byłem w stanie. Pierwszy raz nie byłem w stanie.
Czego potrzebujesz, stalkerze?
Więc to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.
Zamieniam się w słuch.
Peace out.